A to dzisiaj Nawrota dzisiaj nie ma.
Można nie. Nie ma, nie ma. Jesteśmy całym składem naszym podstawowym, pięknym.
O kurde. Kurde, mógłbym chociaż na coacha wejść. Trochę pomóc.
To wołaj go.
Idź do niego.
No to wy nie graliście.
A my z nim nie gadamy.
Odpierdalam mu, nie?
A czemu Bartosz nie przychodzi do nas już?
Się z Izakiem pokłócił podobno.
Zajęte, no.
Tak? Z Izakiem się pokłócił?
A co?
No nie wiem, bo gdzieś widziałem jakiegoś shota, że...
Pieniądze.
Bartosz, panowie, czuje się zawiedziony na nas, ty.
Czemu?
Bartosz się zawiedziony, że wzięliśmy trenera, nie pytając go, czy bierzemy trenera.
Co?
On się poświęcił dla nas, przychodził czas i nagle pojawił się Nawrot z dupy, nie wiadomo znikąd. Izak go zaprosił i oto Bartosz jest smutny i zły.
No bo Bartosz nie miał czasu za bardzo dla nas chyba, co?
Ale nie, bo tak naprawdę on nie mógł tylko raz przyjść.
Nie no, jak raz?
Potem wzięliśmy.
Nie no, chyba nie raz.
Mi się wydaje, że na początku chyba sezonu raz nie mógł i wzięliśmy Nawrota i chyba tak się posypało to.
Jaro.
Tak mi się... Ja bym to czytał tak.
Znaczy, on na streamie powiedział, ktoś się pytał, widziałem na shotach, że jakaś różnica zdań była. Coś takiego.
Panowie, jak dorośli mężczyźni, zapytamy Bartka na grupie.
Jak dorośli mężczyźni, napiszmy do siebie na Facebooku.
<laughs> I tam rozwiążemy wszystko. Albo na TS-a zaprosimy i będzie tego.
Nie no bo
Viewersi to będą tego. Ława przysięgłych.
w tym drugim tygodniu była taka sytuacja, że że kogoś nie było i ja powiedziałem, żeby Nawrot wtedy z nami zagrał, no ale myślałem, że Bartosz wejdzie na trenerkę mimo wszystko, nie? Ale Bartosz wtedy nie przyszedł, to chyba poczuł się, że jak już jest Nawrot, to on jest niepotrzebny może, no ale to nikt tak nie myśli przecież.
Może.
Przecież my go kochamy.
No raczej.
Swoją miłością. Dobra.
Trudną naszą miłością, ale...
A tak naprawdę to na Pago się obraził, bo w chuja wali cały czas i...
Biorę to na siebie. Nie no, tam to nic nie było skomplikowanego. Bartosz pisał sam, że go nie ma, że ma jakieś sprawy rodzinne, że miał problemy ze zdrowiem. Nie było go kilka tygodni, a my coś tam robiliśmy sobie jakieś treningi. Przyszedł raz Nawrot po prostu, żeby pokazać nam coś, no i tyle.
Tak. Bartosz prawie oślep.
Aha.
No jakby Bartosz powiedział, żeby bić na trenerkę, no to byśmy go tutaj z otwartymi ramionami przyjęli, no. No za Bartosza może styl nie był najlepszy, ale były wyniki, nie? A za Nawrota ani stylu, ani wyników nie ma.
To jeszcze w befach wszyscy grają.
Ani Nawrota nie ma!
I jeszcze trener kurwa zawodników na inne tytuły przerzuca, ty.
No.
Ta, ta.
No, dokładnie. Sam pyta, czy ma jakaś rozgrzeweczka w BF-ie, panowie.
Kurwa.
Takie to są teksty Nawrota właśnie, no.
On przyszedł do środka odjebać emeritos, ty.
No właśnie. Zaplantował bombę w środku po prostu.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
O, glizda. O, ale lawiracja jest. Ale lecą,
Pięknie, pięknie.
Ale niespodziankę dostał.
lecą, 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 dawać.
Ale kurde, ale byli pokonani. Ty, ale tam żeśmy okrążyli nagle.
Ale rozpykaliśmy. Szachy, szachy, panowie.
No nie no, takie szachy CS-owe były.
No ale to zrobiliśmy troszkę tak jak w BRC, kurwa.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny.
Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Na kulnik zaskakuje. Niech mi nikt na głowę nie wskoczy, please.
Ja solo rampę, czy idziesz Jaro ze mną w pierwszej?
Mogę iść z tobą.
Ja przebo, kontruję drzwi.
Lecę z tobą, ty. Wejdę sobie na poręcz, na bariereczkę.
Mhm, gitara.
Cisza, drzwi wysadził.
Drzwi.
Oho, ty, ja sam
Biegam rampę!
Scream, scream, scream.
grasz.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Zbejtuj ty jeszcze.
No, no.
Jeden, jeden.
Kurwa. Wygonił mnie.
Nie, kurnik. Rura.
Cicho, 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 daj ciszę.
Dochodzą A.
No bez szans, dwóch bez.
No i jak zabiję spod gniazda, możemy próbować.
Ta, ja czekam w wentach na razie. Siedzę i siedzę cicho.
Ja będę szedł po niego. Chyba że on na gniazdo wchodzi sobie. Cwaniacz.
Kurnik jeden.
Oho, jest na BMP.
Drzwi i went.
Ajajaj.
Nie no, było info.
Ja na dół zszedłem do wentów na głośno.
Wychylony jesteś, Piotrek?
Ja skaczę sobie, wiesz? Skaczę, patrzę cross.
To skacz, to skacz, skacz.
Main może być, Damian.
Tak, dwór odpuszczony, ja gram rampę.
Drzwi, drzwi. Wychodzą A. Nic nie widzę.
Wenty spalili.
No.
Ja pierdolę, no.
Aj.
Kurnik leży.
A przy hangarze to ty?
Drzwi zamknął, przy drzwiach jest jeden.
Ty biegłeś?
Nie widzę przy drzwiach go.
Nie wiem.
Przybo.
Chyba.
Musi być przy drzwiach.
Znajduję go tam.
Jest przy drzwiach leży.
Przybo.
Drzwi, drzwi, drzwi jeszcze.
Wenceta, Wenceta, Wenceta. Nie trafiam nic. Main, main, main.
Main, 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 main.
Leży. Wszyscy, wszyscy.
Nice. Ale zjebałem.
Wszyscy, broj, broj, broj.
Ja czerwono.
Rampa!
O, idę po drabinę.
Na blisko.
Dworu nic.
Ja wracam.
Wchodzę w kurnik sobie.
A ja się odsmokowałem, ja się odsmokowałem.
Dobra.
Oni zatrzymali się, Mati, nie?
Okej. Ja zachodzę, ja zachodzę.
No stoję w kurniku z MP9.
Mogą mnie wiedzieć, bo natupałem trochę. Kwadrat.
Tupię kwadrat.
Cicho, cicho.
Rozbijam drzwi.
Nie wierzę w to.
Rampa!
Dworu nic nie ma.
Jeszcze dwóch.
Ja kurwa mać, biało dostałem.
Jeszcze dwóch.
Zostań na górze, uważaj gniazdo, ja jestem na dole już, Mati.
Ja skradam sam kwadrat i się chowam.
1 ma 0.
Dół.
Dół chyba, no. Kwadrat.
I 0 ma, 0 ma, 0 ma.
Super.
Dobrze.
Mogą mecz chodzić.
Wybiegam, wybiegam!
Bomba!
Kurnik!
I wejście macie, wejście za wami. Spadł. Z szybu.
Main jest.
Ja skakuję do BS-a.
Leży main.
Za wentami może być, uwaga.
I ten gdzie?
Może być, no. Ja skliruję to.
Brawo. A to ja zabiłem.
Kurwa.
Beka.
BF jakoś lepiej wchodzi w full auto.
Tu MK leży w przybo.
A WP w.
Nie, nie podniosłem tam.
Rzućcie.
<laughs>
Pevor, rozbijam na blisko.
Dawaj.
Jeden skanuje na...
Przebo! Jeszcze jeden przebo, przebo, przebo!
Leży. Wyszedł mi z kurnika i drzwi wyszedł, went.
Tutaj! Zabiłem kurnik. I drzwi też.
Leży.
O, on mi wjechał na plecy, Mati.
Kurwa, jak zwykle taki timing jest, sorry.
Nice klika do z mainem.
Rampa coś. Jadą rampa, jadą, jadą.
Dużo, dużo.
Uuu, ekuski.
Ostatni, nice.
Super, Jarosz.
Nie ma nic tu.
Białą mam, Jarek.
Scream, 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 scream.
Czysto. Czysto?
Jest scream coś.
Ja wycofuję Pevor.
Co robicie?
Mamy lobby, mamy
Wracacie czy...
Na dachu.
lobby.
Czy na dachu to nasz?
Ja na dach wyszedłem.
Ja już idę na dół w ogóle.
Ja jestem na dachu.
Uwaga, dwór teraz.
I dwór czysto.
Szybo leży.
Już kurwa szyby jest! Jezus Maria, szyby na dole już.
Dole.
Jest scream, jest scream.
O kurwa, szybko spieszyli te. Chodź Pevor.
Leży ten resp.
Gdzie oni są?
Na dole podłożyli, no.
Na A czy na B?
Podłożyli na dole.
Na dole.
B, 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 B.
Pójdę wenty.
Ciemia jest, wiesz?
Ja nie wiem, czy on smoku tu nie zjadł, wiesz?
Może być. Ja palę ciemię, spalę.
Długie, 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 długie jest.
Krótkie nie ma.
Dosia, dosia, dosia.
Zosia.
I za.
Las. Szyby, szyby las. Szyby las.
Szyby obity.
Aj chuj.
W BF-ie by to siadło, bez sensu.
O kurwa. Szkoda. Góra.
Palą.
Na silo, na silo, na silo.
Ja rozbijam też rozbijam.
Mleko. Mleko mam.
Wyszedł, wyszedł, B!
Jeszcze dwóch. Jeszcze jeden BS standard. Brawo, zajebiście.
Nice.
My dostaliśmy z 4 flesze, Paweł, na górze.
Jarek!
Microphone activated.
Co tam?
Kiedy Battlefielda jakiegoś pykasz?
Kurde, tak myślałem ostatnio. Ale nie, w CS-a dobrze idzie, nie gram na razie.
Co? Ty to nic nie przeszkadza, tylko lepiej, zobacz.
Ale w BF jest takie kino.
Jarek, zabawa na wojnie jest naprawdę dobra, nie?
Ja od 3 tygodni w CS-a nie gram, zobacz, jak chodzi.
Pal drzwi, Mati.
Można experience zebrać?
W CS jest łatwiutki później.
Dasz mi fleszyka teraz?
Jest na silosie gość.
Tak, odpalam.
A drzwi są niezbite, tak, Mati?
Niezbite.
Kogoś? Glapa.
Był za czerwoną.
Nie, to... Nie wiem.
Rampa ja jestem na krótko.
Dwóch outside. Uuu, jeszcze jeden.
Sobie chwilę tylko.
Ej.
Ja cofam.
Silos i przybo.
O.
Może trzeba wejść?
Ja jeszcze smoka, Izak. Tam ci domek, czy nie?
Oni na dół mogą zejść, nie? Kurwa.
Nie, nie mogą.
Jak, nie mogą?
Nie.
Jeszcze jeden rampa.
Rampa dół
Dwóch.
Daleko jest, czy nie?
idzie.
Wchodzą rampę, wchodzą rampę.
Trzech rampa, trzech rampa, trzech rampa.
Kurwa, ale zjebałem, ty.
Trzech rampa. Dół zbiegli.
On został, czy nie ten? Kurwa, nie wiem, czy on został. Ale żem
BS i szyby, BS i szyby.
Office. Szyby i BS.
Szybę i za BS-em, no.
I szybę las.
I szybę został.
Masz Polaka jeszcze. <laughs> Chciał wydymać Freda, a Fred wydymał.
Słuchaj.
Nie no.
Nie no, nie ciężkie numery. Brawo, Jarek, uratowałeś.
Aj.
Super klasyk.
No, ty też tak
Kurwa, ale mogę wcześniej.
I rzuć jamkę mi, Jarek, dobra?
zabiłeś.
Na serwo jadę.
Trafili smoke.
Biała ma cover. Biała ma full.
Idę górę.
Wenty mogli zejść, imo.
Nie, nie, nie.
Nie widzę.
Rozbijam dwa.
Rampa!
Biał mam.
Dwóch rampa! Trzech rampa!
Silos jest.
Ja zbiegam tego.
Pilot i trzech rampa.
Silo leży.
Strzeliło coś w drzwiach.
Dwór.
Dół, dół, dół może być, dół.
Trzech rampa, trzech rampa. Tu nie macie przy drzwiach.
A, trzech, dobra.
Zostajmy górę, dwóch jest na dole, zostajmy górę, chodź kwadrat.
Cicho, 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 cicho.
Dół,
Dół kładą już.
Kładą dół, tak, kładą dół.
dół, dół.
Na VP1.
Nadłożycie tak.
I szyby.
Leży jeden z VP.
Szyby las?
I szyby był, tak, był.
Idę z tobą, Jaro.
Po głowie. Leży.
Nice.
Ale heady dostał.
Znowu za BS.
Oni tak dają często.
Rozbijam.
Screama trzymam.
Masz rozbić,
Sorry.
Co to za nade?
Pevor?
Tak, tak, tak.
12 HP ma w drzwiach.
Do lewej? Leży.
Nie, dwóch jest plac. Ale odjebałem to.
Ja flashuję.
Mogę rozbić któregoś.
Zbijaj, zbijaj, zbijaj.
Fleszuję.
Zbijam.
Leży w smoku. Jeszcze jeden przy przebo leży.
Tak.
Nie może wejść na górę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest na niebieskie, na niebieskie, na niebieskie.
Gdzie?
AWP chyba tam jest.
Jeden kurnik.
Leży.
Leży.
Super.
Nice, panowie.
Dobra, jaki kol na pistol?
Idź Pevor, Pasza i Saju za czerwoną sobie wyjdźcie, dobra? Mati, ja ci dam, rozbiję ci drzwi za chwilę, okej? Dam ci smoka i flesza w ogóle przed ciebie i ty sobie wejdziesz, przebijesz tego smoka i wejdziesz na górę, dobra?
Mhm. Czyli ja mam bić się z górnym BS-em po prostu.
Tak, tak. Wiesz co, albo ja nawet pierwsze tempo to rozbijam.
Nie wchodzić do Ventwise.
Był przy przybo.
Zaraz ci dam flesza, Mati, wejdziesz sobie na górę, dobra?
Mhm. Dobra.
Podchodź już, wejdź tego smoka już, wejdź tego smoka do lewej.
Chowajmy się na razie, stójmy.
Skanuję go. Jest przebo.
Fleszuję teraz.
Mhm.
Paweł, tupnąłeś.
Boom. Chodźcie Feniks.
Przebo obity i gniazdo.
Jesteśmy, jesteśmy. Od nas nie wiedzą, idziemy na
Ja nie
Na dół, dobra, na dół idźcie.
łoka cały czas.
wiem, czemu to nie jest głowa. No niech mnie kurwa wychędoży sromek w dupę.
Idziemy łokiem, nikt nie wie.
Ja w kratę od razu wchodzę. Z rotację trzymam. Trzymasz, Izak?
Ja jestem kurnik.
Izak chyba ma rotację.
Nie, nie mam rotacji, ja nie trzymam rotacji.
Nie ma, nie ma. Dacie radę położyć. Dobra, ja z kosą.
No, musimy sklirować BS ogólnie.
Ja się czaję z kosą od razu.
Ja wychodzę dół. Nie widzę BS-a.
Rampa blisko.
Ale się przestraszył.
Wenty.
Wenty.
Na długi.
Rampa leży.
Ja za nim do wentów.
Nice fire.
Krótkie.
Krótkie.
I długie.
Od rampy chyba nie mam już. A jest rampa jeszcze jeden.
Tak bomba.
Za silo.
No nie wierzę.
Nice try.
Aj, blisko.
No to... Smoka dali jedynkę, może za czerwono biec.
Daję teraz. O kurde.
Może być za czerwo.
Dałem smoki, chodźmy sobie tym outside'em.
W mainie jeden.
Chcę przejść czy...
Przejdziemy sobie.
Ja zszedłem już.
Papi.
I razem sobie pójdźmy.
Palili kurnik, dosmokowali drzwi.
Pikuję. Pikuję.
A rzucisz coś tam? A, już nie masz nic.
Ja z wami na dole. Flashowali outside w ogóle.
Podchodzimy.
Idziemy krótkie.
To ja... Kurde, no dobra.
Krótkie, czyste.
Mhm, musimy tu wejść do... Spalisz wenty zaraz, Pago? Albo ja spalę...
Ja mogę
Dobra, spal
Mhm.
odciąć lewo albo prawo rondo.
wenty, ja Pasza wybiegam do lewej, ty do prawej, dobra?
Ta.
Poczekajcie chwilę jeszcze, ja mogę jeszcze smoka dać.
I otwórzmy Pevor drzwi. Dobra, no to czekajmy na Pevora, no.
Lewo czy prawo chcecie?
Daj prawo, twoje prawo, twoje prawo.
Prawo, no.
Dobra, dam prawo, czekajcie. Daję. Poszedł.
Jak wybuchnie, to ja wychodzę.
Może się wychylić.
Paliłem. Dwóch kurnik wróciło.
Leży.
Rondo jeszcze jeden.
Ale lewo i plantuję na VT.
Od rampy więcej będzie.
Ja na pewno mam granaty dorzucić.
Palił się, o.
Smoka chcesz wziąć, Pevor?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Może dać prawo albo dorzucić, albo lewo.
Lewo smoka dałem. I daj.
Długie spalił.
Fejkuję prawo.
Wenty.
Leży bęben.
Jest rampa jeszcze i chyba wenty.
Oni chowają, 100%. 100%.
No powinni chować.
Tak.
No, nie ma sensu ich gonić, bo potrzebujemy ekonomii.
Gdzie ja mam 3 HP, to gdzie mam zginąć?
Gdzie chcesz wtedy, no?
Gdzie chcesz, możesz się zginąć.
O, CT chyba zabijecie.
Dawaj.
Zabij to AWP, ty.
Kurwa mać, dwóch było. Ale poszedłem tam. Idę dwór, ja, Piotrek.
Ja nie widzę na dworze nic na
Nice, Jarek.
Rampa zajęta, rampa zajęta.
razie.
Przybo był wcześniej.
Nie, nie zablokuj Saju. Nie, nie zablokuj, Jezus.
Krata. Prawa, blisko.
Jebnij mu.
On uciekł, on uciekł. Skanował to.
Secret teraz. Ja nie wiem, co my gramy. W BF, no to w BF40 będzie.
No, przecież kurwa.
A jakby zabił.
No jeszcze mnie zajebał, no. Nie, no nie wierzę, no.
A WP jest na outside.
Na outside AWP to dobrze, ty.
Tak.
O, będziecie musieli wjechać tu.
Wziąłem te smoki.
Na wrotach mi dał, miałem szansę.
Wychylam.
Nie wiem.
Mamy rozbicie? Ja mam nejda.
Fleszuję, wjeżdżam. Wjeżdżam. Biało.
Kurde. I granat rzucał akurat.
Pod drabiną AWP.
Flash, nie flashuję.
Palę go.
On uciekł, uciekł, uciekł.
Chodźmy z powrotem na kwadrat teraz. Zostań pod drabiną, zostań ty, Jarek.
Jeden dół jest. Ja bym fraga tego na dole poszukał, powiem ci, z tym AK.
No
Drzwi nie rozbiliśmy. Zeskoczył właśnie z Heavena, zeskoczył do BS-a na ten. Mogą dojeżdżać kurnik teraz, uwaga.
zróbmy coś na dole. Mhm.
Nie mamy EQ, żeby tak to...
Ja idę ten dół poszukam, wiesz?
Niech Jarek spróbuje może. Jak go dziabnie, to wtedy cofniemy.
Skanuję drzwi jeden.
To jest jeden był 100%, to był jeden 100%.
Smokuję krótkie. Możemy schodzić, czy to robimy?
Ja mam długie, ja mam długie.
Góra już rotuję do wentów.
Jeden na dół.
Na górze, na gnieździe.
Jak tam, Mati?
Leży ta WP.
Super.
Dwóch zostało. Podasz Feniks?
Ta, idę Feniks. Jest w Feniksie.
Kurde, no nie, Paweł.
A kurwa, co to ma za... Bomba.
Go.
Ja mam 50.
Go, go, go. Weź, weź.
Flashuję pod heaven.
Proszę przybo. Za wentami CT, wenty CT.
Nie widzę pod gniazdem.
Idzie.
No dawaj, dawaj, biegnij, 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 biegnij.
Wenty CT jest.
Gdzie wyjdziecie?
Nie mamy.
Leży. A BS-em, za BS.
B,
Gniazdo.
10.
Gniazdo jest. Jest co?
Ja nie żyję.
Smokuję.
<laughs> I Nate poszedł.
Yeah.
Dobry.
Nie wiem, ziomek. Trzeba. Ja przestrzelę sobie pewno tutaj. Ja dam flesze dwa.
Ja na dół. Ty do rampy.
Biegacie?
Ta, dawaj.
Flashuję dwa.
Nic nie widzę. Dłuższe, dłuższe, dłuższe.
Uciekł dół, uciekł dół.
Uciekł dół. Ja flashuję dół.
I co, idziemy dół?
Pod gniazdem jeszcze.
Ta, dwóch pod gniazdem jest.
Kurwa.
Dwóch pod gniazdem macie.
Paka jest problem. Dwóch pod gniazdem.
Ja z M-ką jestem.
Obity pod gniazdem jeden. Obity drugi, obity.
Jeszcze jeden, lewo.
Nice.
Leży. Pod gniazdo, do gniazda musimy wejść teraz, Mati.
Spokój.
Do gniazda musimy wejść.
Ta.
Idź na gniazdo.
Wziąłeś pakę?
Tak, mam bombę. Możemy łokiem.
Łokiem, łokiem. Gdzie jest MK? Dobra, mam. Kurwa, ja mam 5 kul, mordo.
Ładuj.
Tak?
Macie dwa smoki też.
Jesteś? Nie wychylam jeszcze.
Tak.
Mam smoka jednego.
Ja zeskoczę na dół, dobra?
Czekaj, do. Dać ci smoka gdzieś?
Nie. Plant na ciebie na górę.
Schowam się już. Dać ci smoka gdzieś teraz?
Dwa smoki macie.
Nie, ja smokuję przybo.
Kurnik, kurnik,
Leży.
I kurnik.
kurnik, kurnik.
O.
Nie, nie wychylaj. W ogóle nie graj.
Ja wychylony jestem full. On jest bez? Przecież wyszedł już czy chowa?
Nie wiem.
No, chowa.
Może ować, no.
Dobra runda, panowie.
A ja do Pevora idę do Feniksa.
Ja schodzę na pewno. Nie schodzę, bo coś widzi teraz timing.
Leży ściana, Jarek.
Heaven i niebieska.
Smokuję wejście i flashuję ci kanał CT. Wychodź na duel, Pago. Dawaj, leć drabinę kasu.
Dwóch outside jest.
Bez chyba.
I bez chyba raczej, no.
Kurnik mógł wejść.
Palę drabę.
Nie wiem, czy kurnik nie wszedł, mordo. Kurnik wszedł chyba.
Mógł kurnik wejść. Mam kurnik.
Leży bez.
Na kurnik raczej.
Hangar jeden.
Hangar jest.
Plantuję.
A ty strzelasz za mnie?
Jest kurnik.
Dwóch kwadrat, jeden ma zero. Jeszcze jeden zero.
Trzeba kurnik. Kurnik, kurnik.
Kurnik, obity raczej.
Nice.
Kurwa.
Dwie ostatnie rundy, Piotr, super.
Udało się.
Już jak zabił dwóch, musiałem się wycofać, że obity, kurwa, mocno.
Wiesz co, on słyszał, że wycofuję, więc stwierdziłem, że kurde, wiesz, zagram jakbym miał 100.
Dobrze, Pago, popchałeś ty. Szukać.
Super, super, super.
No, to dobry pomysł był.